Cześć, z tej strony Chris, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Train Sim World 3. Dzisiaj, słuchajcie, chciałbym z Wami tutaj zajrzeć do szkoleń, ale nie robić jakiegoś konkretnego szkolenia, tylko zobaczyć, jakie dostępne są tutaj ciekawe rzeczy, ciekawe szkolenia, które mogłyby nas interesować, jeśli chodzi o wszystkie pociągi, jakie mamy dostępne z wszystkich DLC. Ja jeszcze do końca nie sprawdziłem, czy tutaj te wszystkie pociągi, które mam, załadowały mi się. Tutaj widzę, że to, co już wcześniej Wam pokazywałem, jakiś, nie wiem, jakiś zagubiony pociąg tutaj się nie wczytał. Być może jest to jeden z pociągów, które powinny się doczytać z DLC, nie wiem. Ale w każdym bądź razie chciałbym z Wami tutaj przejrzeć, jakie nowości, jakie ciekawe szkolenia nam tutaj zaoferowano, bo na przykład jeśli chodzi o BR403, ostatnio robiliśmy sobie szkolenie z LZB, ale jeszcze chciałbym zobaczyć, co jeszcze mogłoby ciekawego się tu znaleźć i co mogłoby Was interesować, bo pytaliście mnie o różne szkolenia, bo nie wszyscy mają wszystkie DLC i są ciekawi po prostu, czy coś tutaj byłoby dla nich interesującego. I przejrzymy sobie tak po kolei tutaj do samego dołu. I zaczniemy od klasy 395. I tutaj zobaczcie, co mamy. Wprowadzenie do trasy, sygnały dla pociągów ekspresowych i to już nas interesuje, bo tutaj mamy wyjaśniony system TVM, tak, jeśli dobrze pamiętam nazwę. Tutaj mamy zmianę mocy. Naucz się podstaw przełączania trybów zasilania w pociągu ekspresowym klas 395. Ja już robiłem kiedyś z tego szkolenie, albo robiłem to z... A nie, to robiłem z TGV. W każdym bądź razie tutaj na sam początek już mamy coś ciekawego i prawdopodobnie w następnym filmie zrobimy sobie wprowadzenie sygnału dla pociągów ekspresowych, ale na razie zostawiamy to. Kolej dużych prędkości i tutaj mamy tylko wprowadzenie do klasy 43, więc średnio nas to interesuje. Klas 150 tylko też jest wprowadzenie i to, co już ogólnie było poprzednio. Tutaj 403, to jak pamiętacie robiliśmy sobie LZB, ale mamy też wprowadzenie do AFB i myślę, że osoby, które w ogóle nie wiedzą, co jest 5 odnośnie AFB, to tutaj powinny sobie zrobić to szkolenie i wtedy w połączeniu z LZB będą mogły sobie w pełni korzystać z tego systemu. TGV widzę, że to, co było w dwójce, nic nowego nie dodano. Tutaj, jeśli chodzi o flirta, tak samo.
Mamy tylko to, co mieliśmy poprzednio. Lecimy dalej. M3 Lir tak samo. Nic. Klasa 484 też nic nie zostało dodane. BR 422. Tutaj mamy wprowadzenie do trasy Rhein-Ruhr Osten. Mamy tutaj wprowadzenie do prowadzenia pociągu. Aha, bo tu mamy 425 i 422 pociągi. Po prostu wprowadzenie do nich. Nie do końca rozumiem, jak to będzie tu wyglądało. W każdym bądź razie tu by było warto sobie zobaczyć, ale też tu nie daje nam żadnych ciekawych systemów bezpieczeństwa. Tutaj mamy pustkę. Klasa 166, wprowadzenie i zatrzymywanie pociągu na stacji. O, to może być ciekawe, bo tego nie było, więc fajnie by było zobaczyć, o co tam dokładnie chodzi. Znaczy, wiadomo, niczego ciekawego aż tak się nie nauczymy, ale sam fakt, że jest coś takiego jak zatrzymywanie się na stacji. Tutaj mamy jakieś nowe wprowadzenia, ale też nie odnoszące się do systemu bezpieczeństwa. BR423 tylko wprowadzenie, to co było. BR406 tutaj mamy to, co było w dwójeczce. Talent, tu mamy wprowadzenie dodatkowe. Widzę, że jest 15-minutowe w porównaniu do tego wcześniejszego. Być może coś zostało dodanego informacyjnie, ale też nie daje nam żadnych systemów bezpieczeństwa ani nic takiego. Tutaj tak samo, jeśli chodzi o klasę 483, tutaj ten starszy model, tu mamy wprowadzenie. Być może nie robiłem tego w dwójce, ale też zasadniczo nas to nie interesuje. Tu tak samo wprowadzenie do linii Bakerloo Line i do pociągu, także tak samo. Tu mamy dwupiętrowca, widzę, że jest trochę tego więcej, ale widzę też, że to jest po prostu jak gdyby zdublowane, więc też nic zasadniczo ciekawego. AC 4400, ładowanie węgla. Tutaj mamy trening i to mogłoby być jak operować AC 4400.
Bo tu jest wprowadzenie 5-minutowe, ale tu mamy trening już 10-minutowy, więc jeszcze na Cayenne Creek, więc tu może coś być ciekawego, więc może też sobie to zrobimy. To już byśmy mieli dwa szkolenia, które mnie by tu interesowały. Tu jeśli chodzi o ACS 64, Amtrakta, nic ciekawego nie ma. Tutaj tak samo, jeśli chodzi o kabinę sterowniczą. BR112 też nic nie mamy. BR146, wprowadzenie. A tu nawet chyba tego wcześniej w dwójce nie robiłem. Widzę, że tutaj jest 20-minutowe, więc... Aha, bo to są po prostu na innych trasach, więc no, jako ciekawostkę myślę, można by było sobie zobaczyć. 146. Chyba ja już ją drugi raz tutaj zobaczyłem. 185. Też mamy wprowadzenie na dwóch trasach. 182. Tylko wprowadzenie tutaj. No i widzę, że tu dodano. Aha, bo to na Rapid Transit po prostu. To wszystko zostało przeniesione, więc nic naprawdę ciekawego tutaj na razie się nie pojawiło. BR101 nic, BR143, bo w sumie tutaj jeśli chodzi o niemieckie pociągi, to fajnie by było, jakby pojawiło się PZB, bo mamy LZB, mamy AFB, ale PZB to już jest wyższa szkoła jazdy i ktoś tutaj po prostu tego dla nas nie zrobił. Czekajcie, bo tu wszystko nam się powtarza, wprowadzenia, wprowadzenia, 187, 204, tutaj 363 ma wprowadzeń aż 3, więc i to na różnych trasach, więc można sobie to zrobić jako ciekawostkę, czemu nie? C40, nic ciekawego. No w sumie też te pociągi właściwie nie mają w większości przypadków jakichś systemu bezpieczeństwa, no ale te na przykład z Nowego Jorku, Amtrak i tak dalej mają i tutaj nikt nam tego do szkolenia nie wrzucił. Mam nadzieję, że w przyszłości będą one uzupełniane. Klasa 08 tylko wprowadzenia. Klasa 09 też wprowadzenie i to z dwójki. Klasa 101. Tutaj mamy wprowadzenie do klasy 101 na różnych trasach, więc można sobie to zrobić, ale Też szału nie ma. Klas 20 tylko wprowadzenie, klas 31 wprowadzenie i to z dwójeczki, klas 313 wprowadzenie, klas 33 wprowadzenie, klas 37 wprowadzenie. Jak widzicie, tutaj nic nam ciekawego w tych szkoleniach nie dali. Już nawet nie będę czytał każdego pociągu, tylko sobie zobaczymy, co tutaj jest. No ale tak jak mówię, większość pociągów też nie potrzebuje jakichś rozbudowanych tutaj szkoleń. Tu klasa 66 widzę, że ma trochę ciekawych rzeczy. Poruszanie się i interakcja. Dowiecie, jak porusza się po środowisku, wchodzi z nim w interakcję. No to w sumie tylko chyba chodzi o poruszanie się po całym terenie. Elementy ekranu, wprowadzenie do klasy, ruch pociągiem. Dowiecie, jak wprowadzić pociąg w ruch, a następnie go zatrzymać. Zmiany trasy przejazdu. Dowiedz się, jak sterować torem, aby zmienić trasę przejazdu. Widzę, że tutaj do klasy 66 dodano te podstawy, które można wykorzystać w całej grze, więc dla osób początkujących będzie to fajna sprawa. Tylko czemu to dodano do klasy 66? Nie każdy może ma od razu klasę 66, więc jakby to jest troszeczkę dziwne, to powinno być gdzieś na górze, żeby początkujący gracz mógł sobie to od razu zidentyfikować i skorzystać. Klasa 314 też nic ciekawego, tylko wprowadzenia, BR 612 podobnie. Także tutaj tak samo, S44 to już było w dwójeczce, widzę, że wszystko mam zaliczone. F40 tak samo, F7 to było też w dwójce, G 4x4, tu tylko wprowadzenie do tego dodatkowego DLC, tam z tymi z różnymi malowaniami, że tak powiem. GP38, tutaj widzę wszystkie rzeczy zrobione z dwójeczki. <coughs> GP9. O, to mogłoby być ciekawe. Tutaj napełnianie paliwem. Teraz tak, gdzie my byliśmy? M7 Lear też nic nie ma ciekawego. M3 też, M7A tylko wprowadzenie. MP15 tak samo. Baby Bullet, Talent, SD40. No to tylko te podstawowe i to nic nie dodano właściwie No tutaj mamy, jeśli chodzi o prowadzenie pociągu i operowanie hamulcami, no to tego chyba nie było. To można sobie przerobić. Czemu nie? Wagon sterowniczy z balkonami. Tutaj widzę jakieś mamy prace manewrowe. I tutaj nauka operowania SD40, ale to, co najbardziej nas interesuje, systemy, jakieś bezpieczeństwa, jakieś inne dodatkowe rzeczy, sygnały i tak dalej, tego tutaj nie ma. IC1. Udaj się na krótką przejażdżkę trasą Kassel-Würzburg i sprawdź, jakie atrakcje czekają jeszcze na odkrycie. No, ES44. Wprowadzenie do hamulców i długich pociągów. Dowiedz się, jak radzić sobie z długimi składami i hamowaniem. Czemu nie? Wprowadzenie do ruszania pod górę i używania hamulca dynamicznego. No to myślę jest fajne i to też można by było sobie zrobić. Tylko nie pamiętam, czy to już nie było w dwójce, bo ja niektórych rzeczy po prostu nie robiłem, bo wiedziałem, jak z tego korzystać, więc też... No i tutaj mamy parowozy z dwójeczki, widzę, zrobione. I tutaj wprowadzenie do sygnalizacji, ale to też raczej było już, no tak, na pewno było, bo ja nie wierzę w to, że już zostało to wszystko zaimplementowane, dodane nowe rzeczy, bo w sumie tutaj jest tylko przeniesione z... Więc zasadniczo to jest tylko tak usystematyzowane, żebyśmy po prostu nie musieli wchodzić w określony pociąg i sobie tam te szkolenia na przykład załączać, tylko wchodzimy sobie w centrum szkoleń i tu mamy te wszystkie pociągi, ale szału, moi drodzy, nie ma, więc jak gdyby na dzień dzisiejszy tutaj aż tak wielu rzeczy się z tego centrum szkoleń nie dowiemy, no ale chciałem z wami to przejrzeć, żebyście wiedzieli, jak wygląda to z każdym możliwym pociągiem, żeby to nie było dla was jakąś tajemnicą, co tutaj się kryje w tym centrum szkoleń, bo naprawdę jest to tylko jak na razie tylko usystematyzowane i ułatwiające w pewien sposób tutaj dojście do tych wszystkich elementów, ale jeszcze nie mające jakiejś większej wartości. I mam nadzieję tylko, że po prostu te kwestie, jak tutaj się pojawiły, że wprowadzenie do AFB, wprowadzenie do LZB, to zaczną też szerzej się pojawiać do innych pociągów, gdzie będzie po prostu Wszystko wyjaśnione, nie będzie trzeba grzebać po podręcznikach, tylko na żywo sobie to zobaczymy, bo myślę, że należy nam się to od twórców, którzy mają to wszystko ogarnięte, jeśli chodzi o te systemy. W końcu stworzyli przejazdy, które są jak gdyby definiowane poprzez sygnalizację, poprzez pewne zasady, więc oni to wszystko wiedzą i powinni nam to pięknie tutaj umieścić, szczególnie, że no, jak na kolejną odsłonę Train Sim World nie dali nam zbyt wiele, więc myślę, że należy nam się tutaj te każde dodatkowe informacje, jak to się mówi, jak psu buda, więc mam nadzieję, że to będzie cały czas aktualizowane, będzie się rozwijało, a twórcy nie będą tylko cały czas nowych rzeczy dodawać, a zapominać o tym, co już zostało dodane. Także słuchajcie, szału nie ma, ale jak mówię, chciałem Wam to pokazać. No i myślę, że w następnym filmie zrobię tutaj właśnie sygnały dla pociągów ekspresowych wprowadzenie i to sobie ten system po prostu zobaczymy, jak został wytłumaczony w tym szkoleniu, bo to jest ciekawe. No i tylko liczyć na to, że jeszcze kolejne rzeczy będą wprowadzane. Ok, myślę, że w tym filmie pokazałem Wam to, co chciałem pokazać. No i co? Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!